Oj, będę musiał, tak, będę musiał cię zaaresztować chyba.
Już auto przyjechało.
Nie, go, gość nie wie, gość nie wie, gość nie wie chyba.
Działa?
Dobra, czekajcie, czekajcie. Dobra, możecie chyba wrócić jeszcze, możecie chyba wrócić po ten łup.
Mogę iść po te pieniądze? Ja.
Możesz podnieść te pieniądze?
Czekaj, Z P K, Z P K.
Tak.
To podnoś. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty. Dzisiaj z mojej, w mojej ekipie, w moim gangu będzie Z P K, będzie Bartek
Siema.
No jestem.
i będzie Łobuzik.
Jestem też.
I dzisiaj to jest gang y, takiego policjanta pod przykrywką, czyli...
Zwierzaków. Ty, co my robimy?
O kurde, ty co oni robią? Patrzcie!
What the fuck?
Wiecie, że jak spadniecie, to zginiecie?
Tak.
No to trudno, jolo.
<laughs>
No i tak z gangu zostałem tylko ja.
No i tak, dokładnie, i tak z gangu zostaje tylko Z P K, oni idą cały czas w kosmos. No i proszę państwa, chodzi o to, że ja będę tych, tych chłopaków woził na gangsterkę, bo próbujemy, wiecie, to są tak naprawdę policjanci pod przykrywką, ale nieoficjalnie, nie?
To pierwszy puści.
Więc oni będą nieoficjalnie
Skorumpowanie glina.
O kurde!
kraść, ale dla policji, o.
O nie.
Oj, dwóch leży, dobra, czekaj, dzwonię na ten emergency.
<laughs>
Fire department, medic, yy, fast, send.
Byłem w niebie. Widziałem aniołki.
Dobra, wysłałem powiadomienie ode mnie, Z P K, schowaj się na razie do, do tego, do środka. Ja was niestety nie mogę, chłopaki, postawić, ale przypomnę tylko, że jeżeli widzom się spodoba taki odcinek, mogą śmiało zostawić łapę, suba, komentarz, wpaść na G dwa Instagram, Discord, a wszystkie linki, a wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem.
No tą akcję muszą, a tą akcję muszą.
Tak, za tę akcję, gdzie Bartek z Łobuzem szli do nieba, ale spadli. No i
No, nie chcieli nas tam, no to
Odechciało im się.
To jest po
Święty,
po prostu.
prostu znak z niebios, że oni spadną po drodze.
święty Piotr powiedział, że nie warto.
powiem, po, powiem tylko tyle, że to teraz dziwnie wygląda, jakby policjant pod, pod przykrywką pobił dwóch ziomków pod swoim radiowozem.
Nie chcieli nas po prostu w tym, nie, w tym niebie.
Nie wiem, może przestawię.
No bo tak właśnie było, ja za chwilę będę zeznawał po prostu i...
Dobra, będziesz zeznawał, to skończysz na komendzie, gościu.
<laughs> Łobuz na ramieniu w ogóle stoi.
Ja, ja, pod, ja podwozie sprawdzałem.
Ja, pat,
Dobra, podwozie z...
Podwozie też było złe.
ja patrzę, jak, się, jak trawa rośnie wolno.
Podwozie też było złe.
Kurczę, ej, ale powiem wam, o, żeż ty, policjanci są rozstrzeliwani.
To za późno.
<laughs> O, tu jest cały serwer rozstrzeliwany.
Aha.
Ciekawe, czy są medycy w ogóle jacykolwiek.
I to nie przez nas tym razem.
No dobra, zaraz się widzimy. Dobra, musieliśmy zmienić serwer niestety, niepocieszające. Chłopaki, idźcie do dealera w takim razie teraz i przygotujcie się na walkę. Co potrzebujecie? Każdy z was potrzebuje jakiejś broni. Jeden z was może wziąć broń na blisko na przykład, jakiś baseball albo coś, jeżeli może. Bo w ten sposób się najlepiej bije ludzi, którzy w samochodach siedzą, nie? Jak zresztą widzieliście już to.
Snajperka dziesięć tysięcy. Bomba.
No to, ale to wystarczy, że Glocka kupicie, nie? Glock na start będzie wystarczający, no i możecie kupić z jedną bombkę
A.
Ja się, zastan- ja się zastanawiam nad tym, nad M P pięć, ale ona
jakąś.
Ja też właśnie.
słaby damage ma.
Nie, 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 nie opłacalnie, kupcie Glocka, najtańszą broń kupcie.
No dobrze, już kupiłem, no.
Jak nie macie kasy, kupcie, zacznijcie od podstaw.
Znaczy ja mam trzydzieści tysięcy, także
Ja mam
No to,
mogę już kupić.
siedemnaście.
dobra, ten co ma trzydzieści tysięcy, niech kupi po prostu dwie bombki i tyle.
Ja już nie mam. Dobra.
Oki.
Ty, ty kupisz dwie bombki i jedziemy okradać.
To już jestem uzbrojony.
Ważne, żebyście mieli po pistolecie przynajmniej.
Nie mam.
Nie musicie mieć więcej broni, także chodźcie, chodźcie.
Mam. Dobra, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy.
Już biegnę.
No nie, no jeden stoi cały czas tam.
Umiem.
Dobra. F-ką bijesz ogólnie z łapy i w ten sposób okradasz.
Muszę sobie nadrobić ciasteczka.
I vending machine w ten sposób okradasz i okradasz w ten sposób.
No, zabiorę te ciastka.
E, bankomat na przykład, czy wiesz, jakąś kasę rozwalasz z łapy po prostu. F-ką bijesz
Mhm.
Ej, ja też mam gwiazdkę.
z łapy. No wszyscy macie.
No bo dlatego, że kupiłeś
Za
A, dobra,
ten.
broń, za broń macie.
dobra.
Dobra. Go.
Wystarczy, że macie broń, już macie gwiazdkę, nie?
Tiki.
E, dobra, i teraz tak, panowie, wchodzicie na górę.
A bombki mi do czego?
Wchodzicie na górę.
Wszyscy?
Tak, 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 ja wchodzę z wami.
To chodźcie panowie, to jest jeden ten, to jest jeden kontener.
W razie czego. Jeden niech pójdzie Z P G na prawo. Sprawdzi, który kontener jest, działa. Jak jest zabity dechami, to znaczy, że nie działa.
O, działa! Działa, działa, jest, jest kłódka.
Z P G, tutaj, masz, działa.
A to tam.
A, no, bombka jest.
Działa ci kontener.
No masz chyba.
Biegnę, biegnę.
Chodź do mnie, Z P G, cofnij. O, tutaj.
No to przecież.
Przyjdź z bombą, weź bombę, tutaj ją splantuj i odejdź kawałek.
Jak to się robi? Tak guziczkiem, tak?
Naciśnij prawy, czy tam lewy. No i o, chodź tu do mnie, chodź
A tu obóz ma jakiś ten, pakę?
Nie.
tu do mnie.
Nie mam nic.
I teraz y, tabem zdetonuj.
O.
Mamy to jeszcze jeden u siebie.
No ale nie macie bombki, więc...
No nie.
No nie, czekamy na...
Dobra, Z P, kradnij.
Szybko.
Aha.
Jak to się klika?
Y, o, tu jest y, ten y, Glock w ogóle do zgarnięcia.
A.
Ktoś z was może sprzedać Glocka i zabrać. E, przytrzymaj.
Dobra, w takim razie patrzę, czy nikt nie jedzie, no.
No ja idę do auta już się schować. Zanim...
Dobra, y, Z P G niech tam pilnuje, a ja pojadę z jednym. Bartek, pilnuj Z P G, żeby wam się kontener nie zamknął. Chodź, łobuz.
A gdzie on jest?
Sprzedasz ten pistolet
No jestem.
A to jest.
zaraz.
No ja już skończyłem.
No ale nie wychodź z kontenera, żeby on tam był jeszcze.
Dealer jest...
Cześć.
No tutaj jest dealer, gdzie był wcześniej przecież, nie?
No tak, gdzieś tu po lewej stronie.
Dzięki za towar.
Ten Glock cały czas jest, nie?
Tu po lewej stronie jest.
Obok was.
Tak, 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 leży.
Dobra, łobuz, idź, sprzedaj Glocka i kup bombkę jeszcze jedną.
Dobra.
Sprzedaj Glocka, kup bombkę.
Lock, sell.
Policja. A nie, czy to ty?
Nie, mnie tam nie ma obok was.
No to policja przyjechała.
No to schowajcie się.
No to chodź, a tu musimy wyjść z konteneru, mi się wydaje.
Łobuz, szybko musisz to zrobić.
Jestem. Już.
Dobra, żeby was policja nie śmignęła. No jak coś, to ten. Będę was próbował wyciągać.
Macie lipę.
Policja jakaś jedzie.
A, jedą, jadą.
Dobra, łobuz, ty nie wysiadaj.
No są tu.
Wsiadajcie do mnie, wsiadajcie do mnie, jeżeli
Ja zostaję, tak.
A gdzie ty jesteś?
szybko chcecie uciec. No, no przy wyjściu.
Na dole.
Czekam. Dobra, szybko, szybko, skaczcie nawet, Jezu.
Szybko, bo już jedzie.
Szybko, szybko.
Oj,
Ja pierdzielę.
Ała! <laughs> Jestem.
Łamagi, łamagi!
No chyba ty!
Ja już siedzę. Rura.
Łamagi.
No chyba ty.
Oni chyba do maszyny pojechali.
Tak, gdzieś tutaj, o, policja jest. Dobra, bo łobuz nie ma teraz broni, jak coś z was.
Tak.
Więc to jest ta lipa.
Ale łobuz ma bombkę, więc zrobimy tutaj kółko. Oni, patrzcie, policjant wjedzie tam i zaraz wyjedzie, bo, bo nikogo tam nie ma.
Wiesz, łobuz mówisz, że nie masz bombki.
A ja jakoś się
Bo kupiłem teraz.
No teraz kupił.
mogę uleczyć?
A, dobra.
Wyleczyć się będziesz mógł, jak was zostawię na chwilę w tym. Albo jak będziesz miał ciastko, żeby zjeść, ale to się nie opłaca za bardzo. Albo jak będziesz miał w szpital. W szpitalu najwyżej podjedziemy do szpitala i, i tyle.
Dobrze.
Teczko dobre, polecam.
Dobra, ja tu podjeżdżam, ja sprawdzę, ja sprawdzę. Nie wysiadajcie na razie. Ja sprawdzam.
Kontener jest zamknięty.
Jeden tak. Jeden jest.
Tak, jeden kontener wiem, że jest zamknięty, bo go okradliście. Ok, ok.
Ale ten... Aha, no.
A ten po lewej jest chyba jeszcze nie, nie, ten, nie dotknięty.
Tak, do, do palnięcia, więc jak coś, to łobuz pójdzie sam najwyżej tutaj.
Dobra, łobuz już biegnie.
No to biegnij na ten lewy kontener. Nie mogę ci powiedzieć, czy na pewno nikogo tu nie ma, ale nikogo nie widziałem.
No samochodu nie ma, no to raczej...
Wy obserwujcie, panowie, tam teraz z samochodu.
Ja patrzę za nas, patrz Bartek do przodu.
I odejdź kawałek od tej bombki, jak ją będziesz detonował, bo ona za
O, dobra, skoro muszę.
No już.
zabierze ci H P. Dobra, i okradaj, okradaj.
Jak mam to robić?
E, przytrzymaj na tych rzeczach.
E.
Aha, dobra. Co mam? O, karabin.
O, no i super, to będziesz miał broń przynajmniej. Już wziąłeś, nie?
Karabin, tak.
No i git.
Nikogo tutaj nie ma, no,
Nie, a to są ciasteczka.
To kradnij wszystko, co jest.
ale nudy.
Mam nadzieję, że zdążę.
Ta, no kradnij. Jak coś, to ja cię zaaresztuję i cię od ten, odaresztuję później.
O, w sumie, no racja, racja.
W razie W. No mówię, możemy udawać, możemy udawać. Jestem gliną pod przykrywką. Albo udaję glinę tylko. <laughs> No, nigdy nie wiesz.
Dobra, jestem, biegnę.
No dobra, biegnij, chodź i spadamy stąd.
Ciech.
W końcu wiecie, panowie, w końcu się mogą skapnąć, że coś jest nie tak, że ktoś okrada te miejsca, a, a jeździ
Nie no, gdzie tam?
A.
taki van policyjny, <laughs> czy udający policję.
Nie no, są na tępi na to.
Nie, no gdzie tam.
Dobra, także wyjeżdżamy. Dobra, pierwsza zbrodnia popełniona. Każdy z was ma już coś na sumieniu. Już mam na was kartotekę jak coś.
<laughs> Ty
Aha.
Mam wszystko uwiecznione, więc teraz musicie ze mną
no.
Nie no, jak ja pójdę, jak ja pójdę siedzieć za durne ciastka, to nie wiem, co zrobię, nie?
współpracować.
<laughs>
<laughs>
Bartek, te durne ciastka możesz zaraz sprzedać na stacji paliw i mieć kasę już pewną. To jest najlepszy moment na zarobienie.
A? Mów dalej, mów dalej, mów dalej, mów dalej.
No, ciastka i te energolki <clears throat> sprzedajesz od razu i nawet jak jesteś podejrzany, nawet jak cię policja złapie, te pieniądze już masz na koncie. Dobra, wchodzicie tutaj na stację, teraz...
A gdzie mam sprzedawać je?
Yy...
A ja mogę sprzedać je tu?
No, na stacji właśnie.
Ale w sensie podchodzę do kasy i sprzedaję?
Tak, tak, tak. Tutaj, tak, do kasy, klikasz E, masz energy drink i dajesz sell. Tylko nie kup, tylko nie kup przez przypadek.
A, dobra, dobra. Sell item. Dobra, przecież widzę.
I cookie tak samo sell. Po czterysta pięćdziesiąt i po tam czterysta se sprzedajecie, nie? No jak już wszyscy sprzedacie, to dwóch się chowa i jeden okrada.
U. Okradam.
Bartek okrada, dobra, dwóch się chowa do, do środka.
Jak zwykle.
I obserwujcie tutaj.
Jestem, jestem urodzony od, od, od... O, kaska.
Dobra, okradaj, okradaj, Bartek.
No nieźle, że jesteś urodzony. A ile my będziemy pieniędzy za kontener mieć?
Oj, policja, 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 policja.
Policja, policja, Bartek.
Policja.
O!
Bartek, nie! Nie, Bartek!
Nie zapomnę.
Zatrzymaj się! Jezus Maria. Ja cię muszę zaaresztować. Kurde, i on cię zaaresztował, Bartek. Ty nie słuchasz, nie słuchasz, co ja mówię.
<laughs>
Próbowałem, próbowałem unikać, no.
Kompletnie. Nie słuchasz, co ja mówię.
Dawaj teraz, teraz go wyciągaj.
Próbowałem unikać typa.
No ale ty nie masz unikać, jak chłopiec dwa metry od ciebie, no. Ja cię chciałem zaaresztować, to ty mnie unikałeś.
Nie zauważyłem go. Unikałem wszystkich. Albo podjechał typ, wziął chyba mnie wsadzić do tego drugiego radiowozu i chyba nie ogarnął. I ten inny, inny gostyk od razu ekstra za mnie dostał.
O, oho, czekajcie, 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 ja go, ja go łapię.
Tak to wyglądało mniej więcej.
No.
O kurczę, nie łapię go, ale wiecie co?
To żeś go złapał.
Możecie kaskę wyciągnąć stąd, która tu leży? Jeden niech wyjdzie, jeden niech wyjdzie. Możesz kasę wziąć stąd, która tu leży?
Dobra, idź.
Nie.
Dobra, to ja ją wezmę. Chowaj się, chowaj się.
Ja się poświęcę.
Policja.
Tak, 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 no ale nie powinienem was chyba złapać.
Nie, nie, nie.
Dobra, ja konfiskuję tę kaskę, jak coś. <laughs>
Słabo, słabo.
Ale Bartek, no, no panowie, tu musicie więcej
Zero wsparcia.
Ile siedzisz?
tego.
Zero
Więcej...
Dwie minuty.
wsparcia, ty biegniesz go stejzować, a Bartek leci gdzieś indziej.
Więcej ogarnąć.
Ale miałem dwie tasery. Dwa tasery dostałem.
Nie dostałeś dwóch, do jednego dost...
A, jeden od Hogatego.
Znaczy jeden do mnie strzeli, a drugi nie trafi.
Ja cię
Jeden.
Jeden strzeli, drugi nie trafi.
stejzowałem, Bartek, ale jakbym cię stejzował od razu, jakbyś nie zaczął uciekać znowu jak kura bez głowy, to bym cię od razu zaaresztował, póki byłeś obok mnie, a ty uciekłeś bardziej pod gościa.
Ale no mówię, że jeden...
Ja cię stejzowałem, a on cię zaaresztował.
No to nie widziałem, no.
Mówiłem, jeżeli będzie sytuacja, że jest inny policjant, dajcie mi się zaaresztować.
No dałem.
Jak... No nie dałeś, bo gość cię złapał, a nie ja.
Ale to...
Bo zacząłeś uciekać, Bartek.
Trzeba było być szybszym, no po prostu.
Nie.
<laughs>
No to nie uciekaj, ja cię musiałem stejzować, żebyś zatrzymał dupę, bo ci się zatrzymać nie chciałeś przecież.
Boże.
A, no dobra. Za wolny byłeś, za wolny.
I to jest to, jak, jakbym cię mógł zatrzymać, to mógłbym ci pomóc, a tak, no nie mam jak ci pomóc, nie? Wyciągnę cię ten, jak wyjdziesz z więzienia, to po ciebie podjedziemy.
No, same wsparcie, same wsparcie.
<laughs> Jak coś.
Ile ci zostało?
Minuta czternaście.
Czekaj. A wy panowie w razie czego możecie też rozstrzelać policjanta, ale to nie wiem, czy dacie radę po prostu, czy ten jeden by was zastrzelił, bo równie dobrze mogliście wy wysiąść i rozstrzelać tego jednego policjanta.
No tylko, że jak wysiądziemy z twojego, ale jak wysiądziemy z twojego samochodu, to już będziemy spaleni.
Pamiętajcie, to jest taka opcja. No okej, ale powinniście w, w teorii jest was trzech.
Ale byście mi pomogli przynajmniej, gnoje.
No ale woleliśmy poświęcić jedną
Dokładnie.
Nie.
jednostkę na rzecz naszego większego łupu, no co?
Aha!
No po prostu chłopaki się uczą dopiero, nie?
No właśnie.
No trzeba brać pod uwagę.
Amatorka.
Chłopaki się uczą, bo normalnie to tak naprawdę powinniście wyskoczyć i go rozstrzelać. Aż se wysiądę.
Amatorka.
Policjant, patrz jaki zabudowany.
Nie.
Ej, to nie jest policjant.
Policjant? No to
No
Czemu do ciebie strzela?
niezły.
chyba nie.
No to niezły policjant, jak do mnie strzela, nie?
Mogę go zabić? Mogę strzelić do niego?
<laughs>
Możemy ci pomóc, jak chcesz.
No właśnie, możemy ci pomóc.
A, teraz to nagle chcą pomóc, co?
<laughs>
No za gnoje, no nie wierzę.
Czekajcie, bo on...
Czemu ja nie mogę z tasera strzelić znowu?
Jak coś... Jak coś, jestem już na wolności. Jej.
To teraz już sobie siedź tam.
Aha.
Możemy strzelać do niego jak chcesz.
Nie możecie mu nic zrobić przecież strzelaniem, nie?
No nie mogę go zabić?
No nie, wy nie możecie.
Łe?
Chociaż możecie w teorii chyba do niego zacząć strzelać.
Bez sensu. Możemy spróbować. Ej!
Czemu on nie dostał tym taserem? A, bo ktoś z was pewnie dostał?
Nie.
Nie, bo to
Czy nie?
W jakimś aucie siedzimy.
przeleciało przez auto.
Przez auto przeszło.
Okej, okej. Ale mówiłem, że możecie spróbować do niego strzelać, no.
Nie wiem, no możemy wysiąść i go zastrzelić.
No już wsiadł do auta. Nie, jednak nie.
No pomocy.
Teraz wsiadł do auta.
Wsiadł do samochodu. Ty, ale patrzcie, trafiłem idealnie tym taserem. Dobra. Do jubilera wejdźcie, sprawdźcie, czy, czy ten, czy jest coś do ukradnięcia. Są tu naszyjniki po lewej stronie. Rozbicie F-ką i diament. Tu ktoś ma diament. Jedna osoba diament, druga naszyjniki nie kradnie.
Ja.
F-ką bicie, F-ką, F-ką, F-ką.
Jak się to... Aha.
Ale na pięść.
A.
Tu masz po lewej naszyjniki, tu masz coś jeszcze, zegarki jakieś do ukradnięcia. Tylko szybko musicie to zrobić. Szybko zawijacie i wsiadacie do samochodu.
No ja nie mam nic.
No masz tam zegarki, były naszyjniki, Boże, łobuz.
Wszystko tu jest, człowieku.
Wszystko jest. Ale to kradnijcie.
No ja ukradłem ten.
Ale co? No ale to więcej jeszcze, póki policji nie ma.
Aha, no dobra.
Już nie zdążymy.
Jezu. No ale ty nic nie ukradłeś, łobuz.
No nie.
No to czemu?
<laughs>
<laughs>
Sta- no nawet tu masz, na zewnątrz. Po prawej stronie.
Boże, jaka amatorka.
Nie tu! Przecież tam nic nie masz. Tu masz, o naszyjniki, widzisz.
<laughs> Jaka amatorka.
Mogę jeszcze kraść?
Szybko kradnij jeszcze, póki nikogo nie widać. I E. Łobuzik, ty po tym już wsiadaj.
Dobra, ja potem też już siadam.
Dobra, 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 dobra.
Jestem.
Żeby nie kusić losu.
Tak, tak, tak.
Wsiadaj. <laughs> Ja pierdzielę.
Dobra.
To teraz po Bartka jedziemy.
Tak, tak, tak. Bartek, już wyszedłeś z mamra?
Wiesz co, wiesz co, słuchając was, to ja nie, nie wiem, czy
<laughs> Już dawno.
O.
<laughs> ja tam nie chcę wrócić.
Ej, przepraszam bardzo, ja ukradłem dwa zegarki, diament, jakiś bransoletki naszyjnik.
Tak, a, a łobuz przyszedł, chodził i tak zamiast kraść, to nie wiem, chodził się patrzył, nie ma tu nic.
Słyszałem.
Dobra, łobuz, patrz, masz, ba, ten, ma, kradnij maszynę. Jakiś ziomek tu jest w samochodzie obok, więc jak coś, to ja cię aresztuję. W razie czego.
Totalna amatorka.
Już klikam areszt w razie czego na tobie. Uważaj. Dobra, udaję tylko, udaję, udaję. Zabieraj te rzeczy wszystkie.
Już.
Udaję, <laughs> udaję tylko.
Dobra, wsiadać, wsiadać. <laughs> Udaję, że aresztuję.
A.
Udaję, że aresztuję.
Okej.
Dobra. Yy, sprzedaj jak możesz, a drugi niech kradnie od razu.
Szybka piłka, panowie. Widzicie, jak szybko idzie nagle? Co jest?
Dobra, tego mnie tam, nie, mnie tam nie ma.
<laughs> A ja sobie zatankuję, co wy na to? Policja, policja jedzie!
Policja!
Nie zdążę.
A to może sobie wyjdę.
Szybko, wchodź, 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 chodź, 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 chodź.
<laughs>
Oj, będę musiał, tak, będę musiał cię zaaresztować chyba.
Już auto przyjechało. Nie zdążysz.
Nie, go, gość nie wie, gość nie wie, gość nie wie chyba. Co się wydarzyło właśnie.
<laughs> Ale zacznij coś, bo to jest ten sam, to jest ten sam.
Ale już może podejrzewać, tak?
Tak, to jest ten sam, to jest ten sam, to jest ten sam.
O, kolejna przyjechała.
Dobra, czekajcie, czekajcie. Dobra, możecie chyba wrócić jeszcze, możecie chyba wrócić po ten łup.
Mogę iść po te pieniądze?
Czekaj, bo on nie wiem, gdzie on jest.
Kto tam pieniądze brał stąd?
Ja.
Kto rozbijał?
J P, Z P G, Z P G, Z
Ja.
Możesz podnieść te pieniądze?
P G.
Tak.
To podnoś. <laughs> Podnoś, podnoś. A ty sprzedałeś łobuz?
Nie widzę nikogo.
Co miałeś sprzedać?
Tak, tak, wszystko sprzedałem.
No to git. Dobra, <laughs> podnoś i gituwa.
<laughs>
<laughs> E, najlepsze, najlepsze.
Już wiem.
Dobra, szybko, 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 wsiadaj.
Dobra.
Dobra, Bartek.
<laughs> Ale policja oskamowana, co jest?
Uff, aż mi się ciepło zrobiło.
O.
<laughs>
No, ale dobre, dobre, to było dobre. Ten jubiler był dobry, to było dobre. Jedziemy po Bartka, gdzie jest Bartek?
Gdzie ja to mogę spieniężyć potem?
Yy, spieniężysz jakby pieniądze w momencie, kiedy uciekniesz policji.
O, pali się.
Czyli jak sprzedasz broń na koniec, nie? I później poczekasz chwilę, ileś tam czasu.
Mhm.
Jedziemy pod prison, panowie. Idę was zaresztować.
Mam diament, pięć tych takich woreczków.
Ewentualnie w kiciu wymienić. No to diament u szmuglera, reszty u dealera bodajże. Dobra, Bartek, gdzie jesteś?
Tutaj.
Siema, zapraszam do mnie.
Za samochodem siedzi gnój. Z drugiej strony gruba się.
<laughs>
O, ee, nieładnie, nieładnie do Bartka, tak. Ani do nikogo nieładnie, tak, takimi tekstami.
No nie, nie, nie. Nie, nie wolno
Nieładnie. Dobra, u dealera możecie sprzedać złoto, jakieś takie rzeczy, sprawdźcie. Z, z, nie Z P K, tylko ten łobuz jeszcze, co możesz sprzedać. Możecie w sumie sprzedać już broń. Teraz będziemy jechać już bezbronni. Będziemy tylko już próbowali, wiecie, pozbyć się wam gwiazdek i posprzedawać łup. Ale jeszcze możemy coś okraść, wiecie, jakąś stację paliw czy, czy coś.
robić.
Zaraz go ten y, y, ziomo śmignie.
No. siedem tysięcy siedemset.
Plecy dostajesz.
Ej, czekaj, jaki... Czemu wy nie mówicie, że jakiś inny ziomek wysiadł i mnie strzela?
Mówię, że w plecy dostajesz.
Nie wiedzieliśmy o nim.
No to szybko, szybko.
No nie.
Dobra, ten drugi policjant może mi pomoże?
Nie.
Nie.
No to powiem tak, jesteście uwięzieni na razie tu, ale nikt nie będzie was podejrzewał tego samochodu.
O, przyjechała policyjka, przyjechała policyjka.
No dobra, ale ja potrzebuję medyka, który mnie <laughs> postawi na nogi, że tak powiem.
Gdzie to pokazuje ile czasu?
No musisz wejść w telefon i tam masz kryminal.
No tak, ale mam czas.
I masz you will lose your wanted level.
Czyli, czyli jest szansa, jest szansa, że ma diament, dokładnie, i dopóki nie sprzeda diamentu, to, to jest lipa.
Aha, ja muszę jeszcze sprzedać diament. No. Tak, nie liczy mi się. Jest napisa- jest napisane właśnie, <laughs> to przeczytałem.
No ja powiem tak, ja liczę, że jest na serwerze medyk, bo bez medyka, panowie, wy jesteście tu uwięzieni. <laughs> Jak
No.
Yy, jeden, nie.
coś.
Nie widzę, ile jest medyków.
No bo medyków nie widać, widać tylko fire, ile tych jest, nie?
Tu jest miejsce.
O, to teraz jest miejsce, no to git, to git. No dobra, jadę tutaj, już parę mandatów zerwałem za ten czas.
Dawno się tak nie uśmiałem.
Eee, dobra. No to panowie, ile udało wam się ukraść pieniędzy?
Na ten
Zero.
Takie...
moment siedem tysięcy sto i jeszcze diament.
Czekaj, jeśli patrząc na telefon, na telefonie pokazywało mi ile wartość, ten wartość, tak?
No dobra. No Bartek jest na minusie, bo Bartka policja złapała, ale to jest Bartek.
<laughs>
To... Nie, Bartek i tak na plus wyszedł, bo sprzedał ciastka i te, i energolki. Więc Bartek z
No tak.
Mm.
dwa i pół kafla pewnie na, na plusie.
Ja jestem
E, powiedzmy.
Z P G ma dużo, a ty łobuz ile?
czternaście do przodu. czternaście do przodu.
Uuu.
Tak?
No bo mi pokazało, jak byłem na tym kryminal, to było czternaście przecinek zero pięć.
No dobra, ale...
No, no to tak, to jest to, co zarobiłeś.
Czyli to zarobiłeś?
To jest, to jest chyba to, co zarobiłem, no.
No to ładnie.
No to grubo.
No to grubo, to nie, niezła kaska w takim razie bardzo.
Zobaczymy, ile ja za diament dostanę jeszcze.
E, za samą broń chyba miałem trzy tysiące, ponad trzy i pół było za samą broń.
No tak, ale ty ją... Dobra, ale to licz yy, po tym, jak... Ile miałeś wcześniej kasy, nie?
Tylko że on miał karabin.
No ale za samą broń z M P pięć z kontenera.
A, bo ty w sumie tak, no za darmo tę broń, no okej, no to w sumie...
No, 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 no.
To panowie, czekam na przelew dla skorumpowanej policji, która wam pomagała.
A jak to się robi?
No przelewik za kradzież, przecież uczestniczyłem
A, bank.
Ani grosza nie dostaniesz.
z wami w tej kradzieży.
Ani grosza nie dostaniesz, goście.
Bank, send money.
<laughs> Dobra, nie no, żartuję, nie, nie wysyłajcie mi kasy.
I...
Dobra, tu macie na dole szmuglera, także Z P G.
Dałem ci nie wezmę.
Jak się tam idzie?
No wyskocz se na dół.
Tam.
No możesz sobie o, wyskoczyć i sprzedać mu i powiesz, ile będziesz miał do przodu później, koniec końców. O, dzięki, dzięki za moją dolę, łobuzik, dzięki,
Jeszcze...
<laughs>
dzięki.
Czyli ja
A ja tak,
Chociaż jeden.
całościowo...
bank, send money, łobuzik. Ile ci mogę wysłać?
Nie da się...
Dziesięć, ja dziesięć tysięcy.
Ej, mogę usiąść na tej płonącej ławce.
Nice. Łobuzik, ja ci wysyłam e, pieniądze za poprzednią akcję jeszcze.
Usiądź.
Więc zarobiłeś dwa i pół kafla koniec końców, więc, więc całkiem nieźle poszło.
O kurde.
No dobra, proszę państwa, tak kończymy nasze przygody kryminalne w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobała ekipa specjalna, także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.
Siema.
M K.
Nara.